W jaki sposób możemy stosować maliny? Oczywiście tym najłatwiejszym sposobem jest zjedzenie samych owoców, oczywiście po umyciu. To dostarczy nam bardzo dużej ilości tych składników, jakie zawierają maliny i pozwoli wykorzystać właściwości prozdrowotne, jakie mają maliny. O czym mówiłem w innym materiale, o tych właściwościach. Ale pamiętajmy, że maliny to nie tylko owoce, to również liście. Ale po kolei. Oczywiście sok, napar z owoców. Doskonała metoda, żeby móc stosować, móc cieszyć się nie tylko smakiem, ale również tymi właściwościami, tymi składnikami przez cały rok. Najczęściej ten sok z malin jest stosowany już od setek lat jako działanie przeciwgorączkowe w przypadku przeziębienia, w przypadku bólu gardła, po prostu kiedy jesteśmy chorzy, przeziębieni oraz, trzeba o tym pamiętać, jako coś, co wzmacnia naszą odporność. Więc sok, napar z owoców wzmacnia odporność, możemy go stosować po odpowiednim przygotowaniu po prostu przez cały rok. Napar z liści, łyżka liści plus wrzątek, 15 minut gotowania, bardzo dobrze wpływa na nasz żołądek, układ pokarmowy, na nasze jelita. Możemy z tego naparu, oczywiście po wystudzeniu, stosować to jako płukanie naszego gardła, jamy ustnej w przypadku stanów zapalnych. Warto pamiętać, że maliny można również mrozić, ale pamiętajmy również, żeby nie rozmrażać, zamrażać ich kilkukrotnie, ponieważ źle to wpływa po prostu na skład, na właściwości, a również na smak tych malin. To, co możemy również robić z owoców, to wszelkiego rodzaju koktajle, musy, dżemy, ale pamiętajmy również o tym cukrze, a raczej o ograniczeniu tego cukru. Jeśli nie chcemy przesadzać z tym cukrem, możemy go zastąpić miodem, wszelkimi słodzikami, innymi słodkimi rzeczami. Same maliny też, to zależy oczywiście od malin, mogą być słodkie, ale te wszelkiego rodzaju musy, koktajle, dżemy, oczywiście możemy do nich dodać miętę, jagody, wiele składników również bardzo zdrowych dla naszego ciała. To wszystko również w łatwy sposób możemy wpleść do naszego odżywiania, do naszej diety i w ten sposób, ciesząc się smakiem malin, również cieszyć się tymi właściwościami, składem malin. Oczywiście herbatki możemy sami ususzyć liście, możemy kupić już gotowe, co jest prostsze, niekiedy też tańsze. Nalewki, maseczki. Możemy znaleźć maliny również w kosmetykach, a właściwie maliny, te substancje zawarte w malinach, w kosmetykach, w suplementach.
To wszystko jest łatwo dostępne. Niekiedy ta cena też jest na odpowiednim poziomie i czy to suszone, czy to mrożone liście, owoce, to również możemy w łatwy sposób kupić. Tylko pamiętajmy, żeby to kupić z odpowiedniego źródła, tak żebyśmy nie spożywali czegoś, czego nie chcemy. Czytajmy etykiety, wiedzmy, kogo produkt kupujemy. Jeśli oczywiście mamy możliwość, najlepiej mieć swoje maliny, łatwo powiedzieć, swoje te liście ususzyć, zamrozić, zrobić sok, zrobić odwar, napar, zrobić tą domową herbatkę, czy też koktajl, mus, ale jeśli nie mamy takiej możliwości, to przy odrobinie cierpliwości, dobrej woli możemy znaleźć takie maliny pochodzące z regionów, z miejsc, gdzie tych zanieczyszczeń nie ma dużo, czy też nie stosuje się 10 tysięcy środków przeciw szkodnikom, przeciw chwastom i wówczas w zdrowy, w smaczny sposób możemy te maliny stosować, cieszyć się ich właściwościami zdrowotnymi, cieszyć się ich smakiem. O, jeszcze zapomniałem, możemy stosować przecież maliny do ciastek, do sałatek owocowych, do ciast, do galaretek, no wszędzie tam, gdzie można użyć owoce inne, leśne czy też zwykłe, tam również jest miejsce dla malin. Więc nic tylko korzystać, nic tylko cieszyć się właściwościami, jakie dają nam maliny. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj, podziel się, opublikuj, udostępnij, pokaż znajomym. Dziękuję za uwagę.